Łzawę nam kradł. Uuu, uuu, gdzie ten świat utracony, gdzie ten świat? Świat szalony.
Pumped a lot of pain down in New Orleans, but I never saw the good side of a city till I hitched a ride on a riverboat queen. Big wheel keep on burning, proud Mary keep on burning. Rolling, rolling, rolling on the river.
Hello wszystkim, witamy.
Hello.
Tutaj Tomek zajechał, zobaczcie, do nas. Takim oto okazem. Osą, tak? Osa to jest.
Tak, dokładnie, Osa M pięćdziesiąt dwa, nasza Polska, sześćdziesiąty piąty rok.
No zobaczcie, nagram wam taki krótki film, jak to wygląda, to cudo. Zobaczcie, jak to wszystko tutaj jest
Własnymi rękoma. Nie?
własnymi, no.
Zrobił.
Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Przyjechał do nas tutaj. O, jakie, zobaczcie, jakie tutaj ma. <laughs>
Jakie to były maszyny, jakbyśmy wszystkie modele z P R L-u pokazali motocykli i motorowerów, to nie jeden sobie może nie wyobrazić.
No szkoda, że, szkoda, że nie robi. No.
To były,
Chociaż niby elektryczna ma wyjść Osa, ale ciekawe, czy to będzie.
ale by się nie paliła tylko jak samochód.
To jest cudo.
Ale to może będzie się osa nazywać tak jak biurko. Zobaczymy.
To jest cudo normalnie.
Producent autobusów. A Wibera też ma być polska, a się okazało, że to jest czeski, z niemieckim bez to jest.
Nie mają teraz pieniądze.
No, ale to wszystko było, linie były. Zobacz, jak na to spojrzysz, to byś od takiej lajki nie odróżnił, czy to jest.
Pewnie nie.
Nie, bo że wiesz, te nowe osłony to tak robią, no to jest na ten styl, nie?
To jest okaz normalnie.
Ale to, to nie, nie ma w ogóle porównania.
Coś pięknego.
To jest więcej warte niż ten cały sprzęt.
No.
I te konie. Jest, jest.
Odwiedził tutaj Bodzia tak przy niedzieli. Sobie przyjechał. <laughs> Na takim zjawiskowym, zobaczcie, motorze.
Takim szachowy.
A to motor, nie? No to
Motor?
To jest motor.
nie? Dobrze, żebym się tutaj,
Wszystko co powyżej pięćdziesięciu centymetrów sześciennych.
żebym się tu nie pomyliła. No, motocykl.
Ty. Jest zaraz skojarzenie.
Coś pięknego, coś pięknego. Normalnie. Super.
Jest tam taka blaszka kierowało nam się.
Jeździł motorem, czy jakiś inny film dawno temu.
Zobaczcie. Tu jeszcze
I, i tu miał pasy, wiesz, te czerwono, no, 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 no.
może tu tłumika nie nagrałam, o.
A tu miał gwiazdki, nie? I, i, i to było na zatrzaski przypięte, nie? O, tu też jest.
Tak, tak, jest na zatrzaski.
No.
Tutaj możesz sobie daszek przyczepić.
I, i to ja sprzedałem razem z motorem, to no.
Yy, tutaj gogle z tyłu, jakby ktoś chciał gogle. A mi się ostatnio taka właśnie szyba podoba, taki, taki bąbel.
A to jest lepiej chyba, nie?
O, ostatnio stwierdziłem, że tak.
A ja...
Ale pasuje do tego.
No tak, staro
No.
Taka, tak fajnie.
wygląda, tak z epoki, nie?
O! Kask jak najbardziej, nie? Dobrze. Dziękuję serdecznie.
Nie ma za co.
Pozdrawiam.
Zapraszamy
My też
Dzięki jeszcze raz.
ponownie na, na innym wehikule. To się do, dokształcimy się o, o, o te.
Jak będzie, to może zajadę. Może, może Yamahą następnym razem.
O.
dziękujemy za...
Chyba że ciągnikiem mam przyjechać.
Mariusz kupił. To to Mariusz
A,
<laughs>
kupił?
ciągnikiem też można.
No, ciągników masz dużo to.
Byłby wykład.
No.
Zobaczcie, takie.
Michał kupił wyrażkę, nie? Mariusz.
Widziałem, widziałem gdzieś tam na filmiku było.
Bo miał rebelka, ale to słabo, nie? Teraz chce robić kwity na motor i coś większego. Bo mówi tak we dwójkę, nie? Z dziewczyną to trochę...
No tak, prawo jazdy jest potrzebne.
No, ja mam, nie? Kiedyś to była norma. A, a jeszcze dawniej pierwszy na motorze było.
No ja też zaczynam od Podlasie, rower motorowe.
A ja, ja wszystko na, naraz miałem te A P T, nie? Ale tam mówię, to motory o. No to ale to ma
M Z.
dwieście pięćdziesiąt P S. Kawałek
Z i Suzuki mają bardzo
no, ale, ale tu jest prawie.
Wiatr wieje, to dlatego
Ale tu jest prawie, mówię tego gwizdku takiego trochę.
trochę tutaj dźwięku.
U nas jeden przyjechał sobie, tata go przyjechał, tam obmiał od razu, już nie. A myśmy zdawali od na chaty na starej sto dwadzieścia pięć, no to już nie umiał, to nie jechał, nie?
Zety są dość malowite, ale no, to brakuje trochę
Nie, ale, ale tu jest tak tak.
To jest
Tak się P S L, ale był tam.
To odjadę, nie?
No, fajnie sobie.
No trzymajcie się, na razie.
No, szerokości.
No, dzięki.
Pozdrowienia dla chłopaków.
Dziękujemy.
Pozdrowienia w domu tam pozdrów.
Jo.
Wszystkich i kogo znasz, nie?
Papa, szerokiej drogi. To był okaz, co Bodzio?
To, to jest epoka, a nie tam.
Ale ci się coś przypomniało, kurczę, normalnie stare lata.
Ale takiej na żywo nie widziałem sprawnej jeszcze.
Super miał, nie? To...
Zakurzoną widziałem i na, na tym, na, jak to się mówi, na YouTubie.
No. Ale...
Albo Simpsona miał jeszcze tam na Yamaha i coś tam. Może się wypierdla. No i traktorów, nie?
Ale kurczę, no, niespodziankę takim unikalnym, uni unikat.
Jo. Super. Po, pozdro jeszcze raz, nie?
Dzięki za odwiedziny.
Pozdrów w domu i wszystkich, kogo znasz tam, nie?
Pa, pa.
Nara.
I szerokiej drogi.
Bye bye. O, już jest w sklepie.